Wraca sprawa Gabriela Narutowicza i Eligiusza Niewiadomskiego. Od jakiegoś czasu jesteśmy bombardowani informacjami, jak strasznym przestępstwem jest pochwalanie zabójstwa Gabriela Narutowicza. Tak się składa, że my narodowcy najlepiej pamiętamy tamtę sytuację z 1922 roku, to już minęło 103 lata, mija 103 lata i pamiętamy tamte dni i według naszej wiedzy nie było to zabójstwo, tylko to była kara śmierci wymierzona przez funkcjonariusza polskich służb urzędującemu prezydentowi, wybranemu przed kilkoma dniami, prewencyjna kara śmierci za przynależność do masońskiej, zbrodniczej organizacji, która wtedy, w 1922 roku, już pełną parą realizowała Holokaust Słowian. Ludobójstwo. Wtedy już chyba zabili kilkadziesiąt, 50 czy 60 milionów Rosjan i przymierzali się do zrobienia jatki w Polsce. Miała wybuchnąć. Mieliśmy być wprowadzeni do wojny z bolszewikami i Niemcami i mieliśmy być rozsmarowani. Dosłownie mieliśmy być zniszczeni totalnie. To, co zrobili hitlerowcy i Sowieci w 1939 roku i później, to jest pikuś w porównaniu z tym, do czego miał doprowadzić Gabriel Narutowicz. W prawie polskim rzeczywiście pochwalanie i wzywanie czy podżeganie do zabójstwa to jest bardzo ciężkie przestępstwo, więc nie możemy pochwalać zabójstwa, ale możemy przypominać, że pan Eligiusz Niewiadomski był funkcjonariuszem służb. Możemy przypominać, bo przecież jak wygląda policjant, to każdy widzi, nosi ze sobą broń, a broń służy do tego, żeby zabijać. No, po prostu. Natomiast jak zachować się w tej sytuacji, kiedy wywierana jest na nas presja, żebyśmy o tym, że państwo polskie obroniło się przed zbrodniczym Gabrielem Narutowiczem, jak mamy reagować, że nie możemy w tej sytuacji, gdy nie możemy o tym mówić, gdy jest to przez OMZRiK podnoszone. Powinniśmy wskazywać na to, na przykład niedawno na TikToku ktoś pochwalał i bardzo dobrze się wyrażał o tych, którzy zabili Kuczerę. Zamach na Kuczerę dobry. Są informacje przez cały internet, że zabójstwo Saddama Husseina czy zabójstwo Muammara Kaddafiego to było super. Jest mnóstwo informacji o tym, że ktoś kogoś, chociażby w strefie Gazy, dyplomaci <laughs> izraelscy mówią, że no, nie mają wyjścia, muszą zabijać. Także to ciekawe będzie, bo niedługo będzie wyrok sądu, znaczy zobaczymy, czy będzie wyrok sądu.
w sprawie kamratów, którzy pochwalali zabójstwo Narutowicza. Natomiast jeszcze, proszę Państwa, jeszcze legalnie można potępiać prezydenta Gabriela Narutowicza za przynależność do masońskiej organizacji. Można wskazywać, że wtedy miał być zrealizowany ukaz Dorotenstrasse, że Polski miało nie być. Polska miała być doprowadzona do niebytu właśnie przez Narutowicza. Później Polska została doprowadzona do niebytu przez kolegów Narutowicza. Przypomnę, że wszyscy właściwie, którzy rządzą w Polsce, włącznie z komunistami stalinowskimi, to byli <coughs> przyjaciele Gabriela Narutowicza. Zwróćcie uwagę, że przez całą okupację bolszewicką ulice Narutowicza w Polsce przetrwały. Także naprawdę zapytajcie się, czy gdzieś ktoś kiedyś za komuny zlikwidował ulicę Narutowicza, czy plac Narutowicza. No właśnie się dowiemy, że nie, że komunistom, agentom polskim, ludobójcom komunistom, Narutowicz odpowiadał. Nie mieli przeciwko niemu nic. Warto o tym pamiętać, kiedy będzie ten proces się odbywał i no, przyglądamy się temu procesowi z uwagą, bo tutaj wydawać by się mogło, że OMZRiK triumfuje. Mi się wydaje, że właśnie nie, że może być tak, że właśnie w tej sprawie sąd odpuści. No zobaczymy, jaka będzie linia obrony. W każdym razie, nawet gdyby ktoś cały czas nam wmawiał, że to jest zabójstwo Narutowicza, a nie wymierzenie kary śmierci przez uprawnionych funkcjonariuszy, to zawsze możemy odwoływać się, że jest wolność słowa i że możemy potępiać. Że nie ma takiego prawa, które by nam zabraniało potępiać Gabriela Narutowicza. Trudna to jest sytuacja, bo to jest sytuacja prawna, w której wróg dysponuje dużymi atutami prawnymi, natomiast my też dysponujemy. Więc będzie to bardzo poważny spór ideologiczny i prawny. My, koledzy Dmowskiego, koledzy Niewiadomskiego, tej sprawy nie odpuścimy. Ja tylko Państwu przypomnę, że grób Niewiadomskiego na Powązkach jest tuż obok grobu rodziny naszej koleżanki kierownik koła, pani doktor Sokołowskiej. I nasza Jadzia, będąc małą dziewczynką, sprzątała właśnie groby swoich przodków, szlachetnych ludzi, którzy tam leżą, i też sprzątała grób Niewiadomskiego. Także warto, żebyście o tym pamiętali, że my tej sprawy nie odpuszczamy. Jest ona częścią naszej polskiej narodowej pamięci. Czy można było nie zabić Narutowicza i jakoś inaczej rozwiązać tę sprawę?
To był rok 1922. To było 2 lata po wojnie, właściwie rok, bo wojna się zakończyła nie w 20, tylko trochę później, tam jeszcze trwały rokowania ryskie i była żywa pamięć wojny. Ludzie wtedy mieli broń, ludzie się zabijali. To były trudne czasy i ta decyzja polskich służb o likwidacji groźnego masońskiego agenta dla mnie jest zrozumiała. Nie używam słowa, że tego pochwalam, że pochwalam, nie używam tego słowa, ponieważ się obawiam o swoje życie, zdrowie i wolność. Natomiast my tej sprawy, my patrioci polscy, tej sprawy odpuścić nie możemy. I o ile jest nam znana agenturalna przeszłość i obecność chyba Olszańskiego, o ile ja osobiście zostałem pokrzywdzony przez Olszańskiego i też tej sprawy nie zostawię, to proszę pamiętać, że nigdy się nie wyprę, że w sprawie likwidacji przez polskie służby wtedy, w 1922 roku, urzędującego prezydenta, mam takie właśnie zdanie, że wygląda na to, że inaczej nie można było. Czołem Wielkiej Polsce.